dc.klejtxt.pl Zdarzyło się Wam pewnie nieraz, kleję swojego własnego teksturpaka z dziesiątek innych. Z tym serwerem to będzie prostsze. Znajdziesz tutaj wydzielone teksturki z każdej kategorii. Miecze, Łuki, zbroje to nie problem. Mamy ponad 2000 tekstur, które są dla Was dostępne bez większego wysiłku. Jedynie co musicie zrobić, to wejść, pobrać i cieszyć się swoim teksturpakiem.